Witam serdecznie wszystkich, którzy w ten przynajmniej w Warszawie piękny wieczór czy też popołudnie zdecydowali się jednak być na webinarze poświęconym wypaleniu zawodowemu z perspektywy ajurwedy. Ja mam przygotowaną dla Was prezentację. Ta prezentacja dotyczy wypalenia zawodowego w dwóch perspektywach. I pierwsza perspektywa, o której będę mówiła, to perspektywa współczesnej psychologii, a druga to jest perspektywa ajurwedy, która jest zdecydowanie bardziej szczegółowa, jeśli, jeśli mogę tak to nazwać, bardziej precyzyjna i dlatego mi jest też bliższa. Jestem absolwentką pierwszej i drugiej części szkoły Ajurwedy Umari. Jestem w tej chwili w trakcie trzeciej części szkoły, która poświęcona jest bardziej takim biznesowym aspektom, czyli po prostu zakładamy własne ajurwedyjskie biznesy i także ja założyłam biznes o nazwie Stacja Ajurweda. Mam tam stronę internetową, jestem dosyć aktywna na LinkedInie, ponieważ ja całe życie spędziłam w biznesie. I całe życie y, obserwowałam, jak w biznesie wypalenie zawodowe się po prostu dzieje, aż w którymś momencie zaczęło dotyczyć także mnie. No i w tym momencie oczywiście, jak to nie ma przypadków w przyrodzie, pojawiła się na mojej drodze Ajurweda i ta Ajurweda mnie z wypalenia zawodowego wyciągnęła. Wyciągnęła mnie na tyle, że ja od stycznia jestem już tylko i wyłącznie na swoim, jestem poza korporacją, korporacjami, w których spędziłam dwadzieścia pięć lat i jestem na swoim, absolutnie niewypalona w tej chwili, absolutnie uzdrowiona, więc stąd ja dzisiaj z Wami dzielę się tematem wypalenia. Współczesna psychologia mówi, że wypalenie jest stanem psychologicznym, który jest reakcją organizmu na przewlekły stres związany z wykonywanym zawodem. I tak jak teraz widzicie, celowo pokazuję tę definicję, ponieważ ona jest nieprawdopodobnie szeroka. Ona zawiera w sobie tak dużo rzeczy, że trudno tak naprawdę się odnieść, więc spójrzmy na to troszkę bardziej holistycznie i spójrzmy na to w szczegółach dla konkretnych dosz, bo rzeczywiście to, co współczesna psychologia podaje nam jako objawy wypalenia zawodowego, to jest wszystko w jednym worku. I tego jest po prostu bardzo dużo i trudno powiedzieć, czy jeżeli mam coś z tego, to już jestem wypalony, czy wypalona, czy nie. Jakie mogą być przyczyny? No absolutnie wszelakie.
Bo wypalenie zawodowe jest czasami stanem bardzo przykrym i kończącym się depresją, kończącym się naprawdę bardzo przykrymi rzeczami. Natomiast nie zawsze jest czymś złym. Czasami to jest taki moment przebudzenia i u mnie tak było. I wypalenie jest dość typowe tam, gdzie ludzie pracują z ludźmi, ale też narażenie na presję w bardzo różnych konfiguracjach, bo to niekoniecznie jest presja ze strony innych ludzi, to może być zupełnie inna presja. Teraz zauważone w porę, czyli zauważone, że jesteśmy na prostej do wypalenia się i będę dzisiaj o tym mówiła, co to znaczy ta prosta do wypalenia się, pozwoli na zmianę w życiu, która wyjdzie na dobre. Te dobre rady mają to do siebie, że one są dobre i nadal są radami. Natomiast one nie będą dobre dla każdego. I Ajurweda mówi, i wiecie to doskonale, że istnieją trzy dosze, wata, pita i kapha, i każda z nich będzie wypalała się inaczej i każda będzie zależna od zupełnie innych czynników niż te wszystkie wrzucone do jednego worka. I co jest nam do tego potrzebne, żeby zrozumieć, jak każda dosza wypala się i dlaczego to jest co innego, to po pierwsze musimy zrozumieć, co to są dosze na umyśle. Bo wiecie na pewno, że są dosze fizyczne i na podstawie pewnych cech możemy je zidentyfikować. Możemy powiedzieć, to jest osoba z dominującą watą, to jest osoba z dominującą pitą i dodatkiem na przykład kafy, albo inaczej. Natomiast dosze na umyśle to nie zawsze jest to samo. Warto wiedzieć, kim się jest w ciele, a w przypadku naszego tematu wypalenia zawodowego bardzo warto wiedzieć, kim jest się na umyśle. Konstytucja psychologiczna to nie jest to samo, co konstytucja w ciele. Oczywiście część osób będzie miała identyczną. Chciałabym trochę więcej opowiedzieć o tym, jak wypala się dosza wata. No więc dosza wata wypala się przede wszystkim poprzez nudne i powtarzalne zadania. Wata potrzebuje kontaktu z drugim człowiekiem i potrzebuje również zmiany miejsca. Wata chętnie sobie weźmie milion różnych tematów na siebie, które spowodują spiętrzenie się terminów. I tu się zaczyna wypalenie waty, bo wata, biorąc bardzo dużo na siebie, będzie miała problem z dotrzymaniem zobowiązań. Waty są tymi typami, które bardzo mocno uderzają w siebie. Wata też nie powinna otaczać się podobnymi do siebie współpracownikami. Dlaczego? Dlatego, że to watę bardzo mocno nakręca. Wata ma taką dużą empatię, dużą umiejętność wczuwania się w innych i ona się będzie z nimi bardzo mocno wyrównywać ten poziom i będzie schodzić do ich poziomu. Z drugiej strony fajni współpracownicy watę będą ciągnęli do góry, ale tam musi być jakiś element innej doszy. Często waty sięgają po używki po to, żeby właśnie dać radę z tymi wszystkimi terminami i, i rzeczami, które na siebie wzięły, a jeszcze inni pracownicy je do tego napędzają. No i kontrolujący przełożony to jest kolejny temat, który watę będzie wypalał, bo wata nie znosi, jak ktoś kontroluje, na jakim jest etapie w swojej kreacji. Chciałabym bardzo serdecznie podziękować za to, że dwadzieścia siedem osób przyszło na ten webinar. Naprawdę jestem wzruszona, tak szczerze, tym, że, że byliście tutaj ze mną i chcieliście tego wysłuchać, szczególnie z perspektywy ajurwedy, bo wypalenie jest tematem, który jest wszechobecny i dotyka absolutnie każdego, tak jak widzicie, i że chcieliście posłuchać perspektywy ajurwedy, która jest mi najbliższa. To jest temat, którym ja się zajmuję na co dzień, pracuję w firmach właśnie w tym temacie i z klientami indywidualnymi. Wiecie, gdzie mnie znaleźć, stacja ajurweda kropka p l. Natomiast dzisiaj z całego serca Wam bardzo dziękuję za ten webinar, za Waszą obecność i za Wasze pytania. I dziękuję pięknie za Wasze komentarze. Dziękuję, widzę teraz. Mhm. Wszystkiego dobrego. Nie wypalcie się za szybko, kochani.